Cześć, nazywam się Dawid. Dziś zajmiemy się oświetleniem szuflad w naszej kuchni za pomocą oprawy Polarus P. Polarus P to oprawa do oświetlania szuflad zarówno płytkich, jak i głębokich. Oprawa jest w stu procentach naszej produkcji, wykonana jest z profilu aluminiowego, klosza z pleksji, w tym przypadku klosz mleczny, z taśmy typu premium oraz wyłącznika zbliżeniowego. Standardowo oprawa występuje w kolorze aluminium z kloszem mlecznym, a obecnie wprowadzamy jako nowość w kolorze białym i czarnym z kloszem mlecznym i czarnym z kloszem czarnym. Oprócz koloru do wyboru mamy również barwę światła, białą, ciepłą, zimną lub neutralną. Polarusa P wykonujemy również o standardowych długościach odpowiadającym szerokościom szafki, jak i również o dowolnym rozmiarze, maksymalnie do dwóch metrów długości. Kupując Polarusa P otrzymujemy zestaw, w którym znajduje się instrukcja obsługi, korytko do schowania przewodów, oprawa z folią zabezpieczającą klosz przed zarysowaniami, wkręty, dzięki którym przykręcimy oprawę do korpusu szafki, uchwyty z taśmą dwustronną, których możemy użyć zamiast korytka i białe naklejki, które wydłużają zakres pracy naszego wyłącznika, o czym powiem pod koniec montażu. Przechodzimy teraz do montażu. W naszym przypadku jest to szafka sześćdziesiąt. Do oświetlenia naszych szuflad użyjemy Polarusa P o długości pięćset sześćdziesiąt cztery milimetry. Przed montażem naszych Polarusów należy zdemontować szuflady. Przed montażem należy sprawdzić działanie naszej oprawy. Jak widać, oprawa świeci, wyłącznik też działa poprawnie, więc przechodzimy do przykręcenia. Przymierzamy naszą oprawę do korpusu. Jak widać, siedzi dość ciasno. Ustawiamy w miarę równo i przechodzimy do przykręcenia. Ja wkrętarkę już sobie wcześniej przygotowałem, wkręty tak samo. Po przykręceniu naszej oprawy do korpusu szafki należy wywiercić otwór w plecach szafki. Ja użyłem do tego wiertła siódemki, w zupełności powinno wystarczyć. Nasza wtyczka powinna bez problemu przejść.
Do estetycznego ukrycia przewodów użyję korytka. Przykleiłem sobie tutaj taśmę, aby nie niszczyć korpusu szafki. Analogicznie wykonuję tą samą czynność z pozostałymi szufladami. Nasze oprawy już są zamontowane, korytka się trzymają. Teraz zdemontuję cokół, żeby podłączyć zasilanie. Źródło zasilania już jest podłączone. Aby zasilić nasze oprawy, użyjemy zasilacza trzydziestowatowego z serii L D. Wyciągamy nasze przewody. Chowamy. Zakładam nasz cokół. Oprawy są podłączone. Pozostało tylko zamontować szuflady. Zdejmujemy folię zabezpieczającą klosz przed zarysowaniami.
Powtarzamy tą czynność dla pozostałych opraw. Oprawy zamontowane, szuflady już są na miejscu. Sprawdźmy tylko działanie. Jak widać, wszystkie oprawy oświetlają nam wnętrze szuflad. Parę słów na temat wyłącznika, który jest w tej oprawie. Otwierając szufladę, front oddala się od wyłącznika i włącza nam oświetlenie. Zamykając, oświetlenie wyłącza się. Ale uwaga, tylko w przypadku czarnych frontów, czyli tak jak w naszym przypadku, zakres wyłącznika to około dwa do trzech centymetrów. Do tego dostajemy właśnie te naklejki, których użyjemy po to, aby ten zakres był większy. Jak widać, wyłącznik reaguje znacznie dalej, jest to około sześć do siedmiu centymetrów. Oto efekt końcowy. W pierwszej szufladzie mamy oprawę w kolorze aluminium ze światłem neutralnym. W drugiej szufladzie mamy oprawę w kolorze białym ze światłem zimnym, a w trzeciej oprawę czarną z czarnym kloszem i światłem ciepłym. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym pokażę, jak oświetlić nasze cokoły z efektem bicolor.